Siemanko ludzie, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu jesteśmy w grze Epic Conquest i uzbieraliśmy kryształków sto trzydzieści, czyli stać nas na skina, który nam bardzo dużo dodaje. I słuchajcie, kupimy go, on nie wygląda fajnie jak na chłopaków, no ale w końcu wybrałem dziewczynę, a więc musimy się z tym <laughs> uporać. Bardzo dużo on dodaje fajnych rzeczy, a skin ten jest ten. Kupiliśmy go. Kupiliśmy go. On bardzo dużo dodaje. Spróbujemy zagrać na to. Jedna rundka, jedna rundka. Patrzcie, ile mamy H P. Patrzcie, ile mamy H P. No to, to już jest win gwarantowany, normalnie bym tak powiedział. Wow. To są dwa wilki? Ciup, ciup, ciup. Siup. Tak to się robi. Wow. O jacie. O jacie, o jacie, on zaraz we mnie rzuci jakimś dyskiem. O. Dobrze. Tak to się robi. Pokonany. I teraz ci będą we mnie strzelać. I teraz mamy kłopoty. No ale bardzo mamy dużo H P. Się nie boję. Bo nie mam czego. Wow. Wow, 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 wow. Ogromne unikanie. Siup. Tak, ta, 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 ta. Jest dobrze, jest dobrze. Tak. Nie, ja myślę, że my to na luzie wygramy. Na luziku. Zrobię jedną teraz rzecz. Taką, taką i... Nie, nie stać mnie na razie. Można tak powiedzieć. Siup. Tak, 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 tak. Nie strzelajcie we mnie bombami. Nie, ała.